No dobra, dawno nie było Legii Warszawa. To jakbyście się nudzili, no to będzie i dziś. Będzie, bo musi być. Będzie, bo wydarzyło się już pod koniec roku coś nadzwyczajnego. Legia kończy rundę w strefie spadkowej. W sumie nie jest to jakiś wielki news, bo parę lat temu też w tej strefie spadkowej była. Ale w jakim stylu, po jakich wynikach w ostatnim czasie. I przede wszystkim nie ma nawet jakiejkolwiek osoby w tym klubie do wybronienia.
Sprawdzaj piłkarskie wyniki w aplikacji Superscore. Tysiące meczów, zero reklam. Od Ligi Mistrzów po B-klasę.
Najlepsze cashbacki w ponad 150 sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą ZEN.
Partnerem programu jest zondacrypto, renomowana giełda kryptowalut, sponsor polskich klubów. Z kodem WESZLO dostajesz $10 w krypto na start.
To zaczynając od Dariusza Miodowskiego, poprzez Frediego Bobicia, Michała Żewłakowa, Iordanescu, Astiza i wszystkich zawodników. To jest nieprawdopodobne, że nawet jedna osoba nie jest w stanie się z tego wybronić, a to już jest naprawdę wielki upadek tego klubu. Upadek przynajmniej chwilowy, bo zakładać trzeba, że ta strata nawet do liderującej Wisły Płock nie jest aż tak ogromna, jak powinna wyglądać drużyny ze spadku do lidera, ale jednak jest i to po kompromitujących w ostatnim czasie występach. Ostatni czas to takie 2-3 miesiące trzeba byłoby zaliczyć. Co się daje rzucać w oczy? No kompletnie głupi pomysł z zatrudnieniem Iordanescu. Jeszcze raz to będę podkreślał. Trenerem drużyny klubowej nie może być bardziej selekcjoner niż trener. Wrócę tylko na chwileczkę do Turcji, gdzie jak na nasze warunki ściągnęliśmy najpierw my super selekcjonera, Portugalczyka Fernando Santosa. On oczywiście z nami się skompromitował, ale wybrał sobie później klub, albo klub jego wybrał, Besiktas Stambuł. No i tam też nie popracował za długo, no bo nie bardzo wiedział, jak prowadzi się drużynę klubową, w przeciwieństwie do mistrzów Europy drużyny Portugalii. No i my teraz zostaliśmy przy Łazienkowskiej Iordanescu. Iordanescu od początku nie wiedział, o co chodzi. Oczywiście on jako selekcjoner miał do dyspozycji wszystkich swoich podwładnych piłkarzy na wyciągnięcie ręki. Chciał powoływać jednego, to powoływał, drugiego, to też sobie powoływał. Prezes klubu nie musiał mu za tych piłkarzy płacić i ewentualnie z dyrektorami sportowymi szukać szansy, czy ten transfer jest dobry, czy nie. No w reprezentacjach jednak transferów nie ma. No i ten człowiek przyszedł i od samego początku raz, że się nie zgadzał z transferami, bo ich nie było. Później jak były, to też się nie zgadzał, bo były, ale nie takie, jakie on by sobie zamarzył. No w końcu selekcjoner.
No i to już zaczyna się ta właśnie kompromitacja Legii Warszawa. No, póki jeszcze nie było tych nowych transferów, to jeszcze wyniki jako takie, bo pamiętajmy, że poza tą klęską z Larnaką, no to były wygrana z chyba jednym z najlepszych meczów Legii z Lechem Poznań w Superpucharze Polski. Były te zwycięstwa na początku ligi, jedyne na wyjeździe z Koroną Kielce. Jeszcze było to przejście czeskiej drużyny Banika Ostrawa. No i ten chyba kryzys największy, nawet niezłe pierwsze 20-30 minut meczu rewanżowego z Larnaką, gdzie trzeba było odrabiać bardzo dużą stratę. No ale chyba kryzys się już później zaczął od tego rewanżowego meczu z Hibernianem szkockim, gdzie ta drużyna w 10 minut postanowiła stracić 3 gole przy Łazienkowskiej, ale jednak się udało awansować do fazy ligowej Ligi Konferencji. No ale już później to już tylko można powiedzieć taki upadek zespołu, upadek wszystkich, szkoleniowiec nie bardzo wiedział, o co chodzi. Zarządzający tym klubem też nie wiedzieli, o co chodzi, no bo co mogli wiedzieć, jak oni nie byli w stanie zwolnić po Samsunsporze, czyli po pierwszej kolejce Ligi Konferencji i po porażce w Zabrzu przed przerwą reprezentacyjną szkoleniowca z Rumunii, który sam chciał odejść. No ale lepiej niech zostanie, czyli został 2 tygodnie, przebalował na przerwę reprezentacyjną, po czym przegrał mecz w Lubinie i za chwileczkę go pogoniono. Przychodzi Iñaki Astiz. Szczerze powiedziawszy, ja sam się oszukałem. Sam się oszukałem, bo myślałem, że ktoś, kto w tym klubie jest od wielu, wielu lat, jako piłkarz najpierw, później trener, no to zna ten klub od podszewki, zna tych zawodników. No miałem przekonanie, że on jest w stanie to wszystko poukładać. No przecież on też widział, siedząc u boku Iordanescu, co on może ewentualnie popsuł. Co? Nic. Dałem się oszukać. Niestety też twierdzę, że Iñaki Astiz nie jest to osoba, która powinna pełnić jakąkolwiek funkcję w przyszłości w Legii Warszawa, bo ostatnie miesiące pokazały, że do tej roboty się nie nadaje, a trzymanie na pensjach byłych piłkarzy Legii tylko dlatego, żeby sobie posiedzieli w klubie, mija się całkowicie z celem. No i przechodzimy w ten sposób później do samych zawodników. No to powiedzcie mi tak, bramkarz, który nic nie wybroni, albo coś tam wybroni, ale rzadko. Nawet w tym ostatnim meczu z Piastem no, stanął tam, gdzie nie powinien, ustawiając mur też źle. Obrońcy, którzy nie dojeżdżają. Pomocnicy, jeden zagra niezły mecz, później 4 słabe. Następnym razem zagra kto inny dobrze. Później znowu 4 słabe. Bez napastnika też się piłkę nożną raczej nie da grać, bo najlepszy snajper Legii Warszawa, albo jeden z najlepszych napastników Legii Warszawa, może w tym sezonie już jest od kilku miesięcy kontuzjowanym, tu mówi on sam. A Rajowicz sobie strzelił w Ekstraklasie 3 gole, a Czolak ani jednego, porwany z Zabrza. Nie wie, jak w Ekstraklasie Smakuje gol. Tak to się wszystko przy Łazienkowskiej pięknie, pięknie odbywa. Dlatego też <clears throat> moje zdanie jest takie, że nie ma co specjalnie się, nie wiem, na jednej osobie koncentrować, że ktoś zawalił. Tam zawalili wszyscy. Tam zawalili wszyscy, wszyscy są dla mnie do zmiany. No, Dariusz Mioduski już dawno powinien zrezygnować z prowadzenia tego klubu. Powinien zabrać ze sobą całą tą ekipę, którą zatrudnił. Tylko też dlatego, że wzięto piłkarzy, a dyrektorzy sportowi albo dajmy na to Bobić i Żewłakow ściągnęli sobie piłkarzy takich, którzy w tym klubie mieli się odbudowywać, a to nie jest klub, który ma dawać szansę na odbudowywanie się, bo później widzimy, że granie co 3 dni nie powoduje, że ty się odbudowywujesz, tylko ty jesteś jeszcze coraz gorszym zawodnikiem. No taki Piątkowski, Szymański, czy nawet Kacper Urbański w ostatnim <laughs> okresie, no nic tej Legii nie dali, no jakieś poszczególne dobre momenty, no ale to my mówimy o graniu co 3 dni, a ta drużyna wyglądała na słabo. Do tego mieliśmy też już reprezentantów aktualnych, czyli no dobrze, Tobiasz to jeździ tam, żeby potrenować z pierwszą kadrą, no ale Wszołek i Kapustka też za wiele do tej Legii nie wnieśli w ostatnich tygodniach, czy też miesiącach, a mówimy tu o 6 reprezentantach bądź byłych reprezentantach z udziałem na wielkich turniejach. Uwaga, no i oni nie potrafią tej drużyny podnieść. Nie potrafią podnieść na duchu, nie potrafią czegoś... Oczywiście potrafią powiedzieć po meczach, że coś nie poszło, że w następnym meczu będzie dobrze, tylko nie wiem dlaczego, skąd oni brali te informacje, że w następnym meczu będzie dobrze, jak oni wychodzili i coraz gorzej wyglądali. Gorzej wyglądali też, jeżeli już miałbym szukać czegoś na ich obronę, chociaż to jest naprawdę bardzo mały procent, no to jest to sytuacja z przygotowaniem fizycznym tej drużyny. Ta drużyna w ostatnich tygodniach, a przede wszystkim w ostatnich meczach pokazywała, chociaż grając słabo mogła mecze remisować. No ale jak można zremisować mecz z Termalicą, jak ty w końcówce spotkania tracisz gola? Mecz w Gliwicach z Piastem, 2 gole w końcówce spotkania. Oczywiście z Piastem przy Łazienkowskiej gol w końcówce spotkania. No i w Armenii też nie tak dawno gol w końcówce spotkania. Czekają na gong. Jak już go dostaną, po prostu nie są w stanie zareagować, no bo też i czasu brak, sił nie ma, a wszyscy się przyglądają, kto weźmie na te problemy wszystkie na, nie wiem, spróbuję spowodować, że jedną czy drugą akcją ta drużyna się przebudzi. Nie, nie było przebudzenia. Nie wiem, czy takie przebudzenie nastąpi zaraz na początku lutego, gdzie trzeba będzie zacząć od meczu z Koroną Kielce i po pewnie jakichś ciężkich przygotowaniach z Markiem Papszunem. Bo pamiętajmy, że jeżeli ty przez ostatnie pół roku wyglądałeś jak wyglądałeś, to jak Marek Papszun ci dołoży do pieca 3 tygodnie przygotowań w styczniu, to też się możesz nie odkręcić. Oczywiście ten plus jest dla Legii taki, że będzie tylko jeden mecz w tygodniu, to nie ma już tam żadnej Ligi Konferencji, nie ma Pucharu Polski. Czyli będzie też czas dla Marka Papszuna, by potrenować. Ja uważam osobiście, że Legia Warszawa nie spadnie, bo właściwie ta Strata punktowa jest dosyć śmieszna pomiędzy ostatnią drużyną w Ekstraklasie a liderem, bo wynosi zaledwie 11 punktów, ale też nie uważam to, że Legia Warszawa z Markiem Papszunem, tak jak wspomniałem, po przygotowaniach będzie w stanie walczyć o to, nie wiem, piąte, czwarte miejsce, ewentualnie jeżeli chodzi o przyszłoroczne rozgrywki europejskie. Zresztą tej drużyny nie są potrzebne one. Nie są potrzebne według mnie też Markowi Papszunowi, bo wspaniale przyjść do klubu, który jest w kryzysie, wspaniale świetnie zarabiać, wspaniale dobrać sobie sztab, pewnie w zimę kilka transferów, w lato jeszcze więcej transferów, no i rozpocząć, przyglądając się oczywiście na innych pucharowiczów, w przyszłym sezonie walkę o tytuł mistrzowski. Może się okazać, że Marek Papszun przychodzi do Legii, Legię utrzymuje, a w 2027 świętuje mistrzostwo kraju. Uważacie, że to niemożliwe? A ja uważam, że to bardzo możliwe. Wystarczy pograć sobie raz w tygodniu. To naprawdę dla Legii Warszawa nie powinien być jakikolwiek problem. I z tego sobie gdzieś tam zdaję sprawę, że Legia Warszawa do tego będzie dążyła, bo nie można być w permanentnym kryzysie, jak się nie wie, jak tą całą grupą ludzi i takich piłkarzy naściągać, żeby oni nie potrafili przez 2 miesiące wygrać jakiegokolwiek meczu, zareagować. A naprawdę rywali nie mieli jakiejś z wysokiej półki. Oczywiście patrząc na tabelę, no to wszyscy byli, ale wiemy doskonale, że też, jak to mówią, papier wszystko przyjmie, na papierze Legia jaką ma kadrę, ile pieniędzy zarabiają tam zawodnicy, a ile na przykład w Gliwicach, ile w Niecieczy, czy też pewnie nawet w tej Armenii to dużo mniej płacą za to, by wygrywać z Legią Warszawa. No i to byłoby na tyle. Ja jestem przekonany, że Legia nie spadnie, no bo są jeszcze słabsze drużyny. Wystarczy tylko ją przygotować, opierdzielić pewnie większość zawodników, ale nie w ten sposób, że tak jak Bobic to powiedział, że niektórzy się nie nadają do zakładania tej koszulki. No przecież chłopie sam pewnie uczestniczyłeś w ich ściąganiu tych piłkarzy do Legii Warszawa. To po co teraz mówisz, że oni się nie nadają do grania w Legii Warszawa? To byłoby na tyle.
Sprawdzaj piłkarskie wyniki w aplikacji Superscore. Tysiące meczów, zero reklam. Od Ligi Mistrzów po B-klasę.
Najlepsze cashbacki w ponad 150 sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą ZEN.
Partnerem programu jest zondacrypto, renomowana giełda kryptowalut, sponsor polskich klubów. Z kodem WESZLO dostajesz 10 dolarów w krypto na start.